Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i chyba nikogo już nie zdziwi to, że jest to znowu book haul. Tym razem mam Wam do pokazania aż dwadzieścia nowych książek. dwadzieścia nowych, mimo że jeszcze tak niedawno mówiłam, że w tym półroczu już nie kupuję nic więcej. Ani jednej nowej książki. Żadnego więcej book haulu. No, żadnego więcej, więc jest dwadzieścia nowych książek. I są to zarówno książki nowe, nowe, jak i książki, które odkupiłam na, wyprzedawa- na wyprzedażach książkowych. Po pierwsze od Sylwii z kanału My Books My Life, a po drugie od Marty bestsellerki, z czego jestem niesamowicie zadowolona, bo po pierwsze było taniej, a po drugie są to nadal fantastyczne tytuły, które były czytane raz, być może więcej razy, ale książki są w fantastycznym po prostu stanie, więc jestem zachwycona. I dodatkowo są to książki, które albo bardzo, bardzo mocno chciałam kupić już od dłuższego czasu, albo które zobaczyłam i stwierdziłam, biorę. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co sobie teraz ostatnio kupiłam, dostałam, znalazłam, mam, to zapraszam Was tutaj dalej do oglądania i od razu zaczniemy od sterty pięciu książek, które mam dzięki uprzejmości Marty z kanału Bestsellerki. I po pierwsze, jest to drugi tom trylogii Strażników Gwiazd od Colleen Hook, czyli Odrodzeni, i jest to również drugi tom trylogii Księgi Skór od Alice Broadway, czyli Iskra. I historia jest taka, bo jeżeli oglądaliście Wrap Up z Maja, to o tej książce już wiecie, ale w tym wypadku jest dokładnie taka sama historia. Ja mam pierwsze tomy tych trylogii. Mam Przebudzonych i mam Tusz. E, I teraz w związku z tym, że obie te trylogie doczekały się ostatnich trzecich tomów, które miały premierę teraz jakoś kwiecień, maj, dostałam także od wydawnictwa trzecie tomy, czyli Połączonych, jeżeli chodzi o, o, o tą trylogię, i Bliznę, jeżeli chodzi o tą trylogię. I problem był taki, że nie posiadałam środkowych. Chciałam je kupić, ale z pomocą przyszła Marta i tak oto, e, tak oto mam te książki i jestem zachwycona, bo przy, tak jak w przypadku tutaj trylogii Strażników Gwiazd, mogłam je przeczytać za jednym zamachem, książka po książce, no i recenzję widzieliście w ostatnim wrap-upie. I obstawiam, że z tą trylogią, trylogią Księgi Skór, będzie podobnie. W sensie już Iskrę i Tusz przeczytałam, została mi tylko Blizna, którą też już aktualnie czytam, więc albo zobaczycie recenzję tej trylogii w wrap-upie z czerwca, albo w osobnym filmie, w zależności od tego, ile jeszcze książek w czerwcu przeczytam i ile tego czasu będzie, bo wiecie, że ja sobie lubię dużo pogadać, a dużo gadać o wielu książkach i jeszcze wciskać tam recenzję, To za dużo, jak na jeden film, przynajmniej w moim wykonaniu. I dalej od Marty mam jeszcze Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein od Kiersten White, o której było bardzo głośno swego czasu i ja swego czasu tą książkę chciałam kupić i przeczytać. Teraz już jestem trochę bliżej, bo już tą książkę mam, więc nie muszę jej kupować, ale jakby nie wiem, czy będę miała w tym roku czas, żeby ją przeczytać. Chciałabym w to wierzyć, ale raczej, raczej mi to nie wyjdzie, ale cieszę się, że już ją mam, bo wiecie, jak już jakąś książkę mam na półce, to jest szansa, że kiedyś ją przeczytam, więc jakby tego się będę trzymała. I na koniec, jeżeli chodzi o książki od Marty, to mam jeszcze dwa tytuły, czyli Córkę Króla Piratów i jej kontynuację Córkę Królowej Oceanu, do której Ania Szkatulska robiła piękne okładki, piękne grafiki, które naprawdę urzekają serce. Wiem, że one też miały troszeczkę inaczej wyglądać, miały być chyba trochę jaśniejsze i tu się miało dużo rzeczy świecić, ale i tak w moim odczuciu, takim jak patrzę na te okładki, to i tak są piękne i Ania jak zwykle zrobiła kawał fantastycznej roboty. I wiem, że to są, to są książki chyba dla troszkę młodszych odbiorców niż ja jestem, ale stwierdzam, że ja uwielbiam, uwielbiam takie <laughs> książki dla młodszej młodzieży i w ogóle dla dzieci i świetnie się przy nich bawię, więc na pewno też będę chciała te książki przeczytać. I to tyle, jeżeli chodzi o książki od Marty. Teraz czas przejść do ośmiu książek, które kupiłam od Sylwii z kanału My Books My Life na jej dwóch wyprzedażach, bo podczas pierwszej jej wyprzedaży jeszcze przed rozpoczęciem się koronawirusa zamówiłam sobie u niej trzy tytuły, natomiast teraz przy tej ostatniej wyprzedaży, która robiła, którą robiła właśnie chyba z domu rodzinnego, kupiłam tych książek aż pięć, plus jest taki, że wszystko Sylwia mi mogła wysłać jedną paczką, mi się do tych książek jakoś tam mega nie paliło, więc to, że przyszły z jakimś tam opóźnieniem, to jest w ogóle zero problemu. Plus był taki, że no nie musiałam im szukać miejsca od razu, e, przyszły teraz hurtem, w ogóle Sylwia jednego dnia mi je wysłała, na następny dzień rano już je miałam, więc no, w ogóle polecam. E, I teraz tak, pierwsza książka, którą mam od Sylwii, to Podróżniczka, czyli kontynuacja Pasażerki, którą mam na swojej półce, żeby Was nie oszukać, od lat. Naprawdę, nie wiem, czy nie kupiłam jej na pierwszych warszawskich targach książki, na których byłam, czyli w maju dwa tysiące osiemnastego, czyli dawno temu. E, ewentualnie kupiłam tą książkę jeszcze wcześniej. E, <laughs> Więc tak, no ta książka leży u mnie na półce już kupę czasu. E, I stwierdziłam, że skoro e, Sylwia wyprzedaje biblioteczkę, to warto by było kupić od razu kontynuację, żeby mieć wszystko, wiecie, hurtem. Bo tak jak w przypadku Przebudzonych, czy wiecie, trylogii Strażników Gwiazd, czy Księgi Skór, ja te książki czytam teraz tak hurtem, czyli zaczynam jakąś serię, trylogię, dylogię, duologię, czy jakkolwiek się to nazywa, lecę to hurtem, więc cieszę się, że będę miała tutaj zamkniętą serię e, kolejną.
Więc tak, cieszę się, że mam tą książkę i nie mam pojęcia, kiedy do tego usiądę, ale jakby mniejsza z tym. E, tutaj mam kolejną serię, bo tutaj stwierdziłam, że Sylwia wyprzedawała książki i nie chciałam jej wszystkich serii rozbijać. Wiecie, że tu sobie wezmę ten tom, a tu sobie wezmę tamten tom, więc prawdopodobnie z jedną z tych książek zrobię Wam może z okazji tysiąca jakieś rozdanie, jeżeli w ogóle zdążę te książki przeczytać. W każdym razie swego czasu widziałam tą książkę polecenia Anity z kanału Book Reviews by Anita. Nie pamiętam właśnie, czy u niej, czy u kogoś innego. I tak stwierdziłam, że okładki są super, brzmiało to dosyć ciekawie, teraz już w ogóle totalnie nie pamiętam, o czym są te książki, ale jakby pierwszy tom, czyli Czerwień Rubinu, miałam na swojej półce już też bardzo, bardzo, bardzo długo. I wiecie, tak często się zdarza, że jak kupuję książki, to zapominam, żeby sobie dokupować resztę tomów do serii czy coś, mimo że, że lubię, jak to wszystko, wiecie, stoi hurtem. E, tak jak Wam to przed chwilą wspominałam, bo teraz mam takie plany, żeby czytać wszystko hurtem po prostu. I nie chciałam Sylwii rozwalać po prostu całej tej serii, że pierwszego tomu nie wezmę, a wezmę pozostałe dwa, więc mam dwa razy Czerwień Rubinu i właśnie z tą książką będę Wam robiła jakieś rozdanie pewnie w najbliższym czasie. Natomiast do tego dokupiłam jeszcze drugi tom, czyli Błękit Szafiru i trzeci tom, czyli Zieleń Szmaragdu. I w ten oto sposób mam, mam całą, całą serię elegancko już teraz na półce, która na mnie czeka. O czym były te książki? Nie mam zielonego pojęcia. Właśnie pamiętam, że ktoś kiedyś je polecał i dlatego kupiłam pierwszy tom, chyba gdy byłam w Empiku i akurat wpadł mi w ręce. Ale jakby... No ale jakby wiecie, tak jak ze wszystkim, kiedyś to przeczytam, na pewno. Kiedy? Nie mam zielonego pojęcia, ale będę się starała to kiedyś nadrobić, bo mam nadzieję, że przyjdzie taki moment w moim życiu, że będę kupować mniej, a czytać więcej. Ale kiedy to nadejdzie, nie wiem. I w ten oto sposób przechodzimy do takiej perełki, którą chciałam kupić już bardzo dawno temu, ale to tak naprawdę bardzo dawno i ja wiem, że powtarzam Wam cały czas, że w ogóle jestem wielką fanką Harry'ego i ja uwielbiam książki związane z Harrym i dlaczego ja tak późno mam w ogóle dopiero to, teraz. I mówię tutaj o fantastycznych zwierzętach i jak je znaleźć w oryginalnym scenariuszu do pierwszej części jakby filmu. I ja tą książkę i drugą część, czyli do zbrodni Grindelwalda, no te obie książki miałam na listach zakupowych naprawdę bardzo długo, ale albo którejś książki nie było, albo była mega droga, jakoś tak wtedy mi się wydawało, że była droga i jakieś te zakupy cały czas po prostu odchodziły na dalszy plan, ale wreszcie ją mam i obstawiam, że jak już kupiłam od Sylwii tą część, to drugą, jak tylko mi wpadnie w ręce, gdzieś tam będę widziała, że, że, że jest w sklepie i mam ją gdzieś w koszyku, na liście, w schowku, jakkolwiek by tego nie nazywać, od razu biorę drugą i od razu będę czytała jedną i drugą za jednym zamachem, bo przecież Marta, tak się nie robi. Jak się jest fanem jakichś książek, to się je kupuje na bieżąco, a nie po prostu lata po tym, jak wyszedł film i każdy już o nim zapomniał. No w każdym razie Drugą część, drugi oryginalny scenariusz też sobie będę kupować, tylko nie wiem kiedy, mam nadzieję, że szybciej niż później. Może zacznę sobie planować w ogóle jakieś książkowe zakupy, tak bardziej przemyślanie, a nie, że robię je tak, wiecie, na łapu capu i o, wezmę to i wezmę to i wezmę to, a później jak przychodzi to do czego, to zapomnę o tym, o tym, o tym i o tym i później Wam marudzę w filmach, że kupiłam całą masę rzeczy, a nie kupiłam tego, co chciałam. Norma. I ostatnie trzy książki od Sylwii, żeby już tak jakoś bardzo dużo nie przedłużać, to po pierwsze Onyx i Ivory, o których było bardzo głośno swego czasu, też mi się tak wydaje. I to jest kolejna z książek, która czekała na mojej liście, chyba na taniej książce, za długo. I po prostu skróciłam jej męki, skróciłam jej cierpienia, wzięłam ją od Sylwii. Sylwii się zrobiło lżej, e, mi się zrobiło lepiej, bo w końcu mam książkę, którą chciałam od dłuższego czasu. Co prawda tu jest napisane, że jest, e, jest to przepełniona dziką magią opowieść dla fanów Holly Black i Leigh Bardugo, a ja jeszcze nic od tych pań nie czytałam, ale mam nadzieję, że ta książka mnie na tyle pozytywnie nastroi, że wreszcie wezmę się za Holly Black i jej okrutnego księcia, która też czeka w moim tegorocznym T B R-ze na przeczytanie, ale za każdym razem, jak próbuję się wziąć za okrutnego księcia, to wpadają książki, które muszę przeczytać na teraz, zaraz, natychmiast, albo po prostu, które sobie wybieram, bo o tym okrutnym księciu zapominam. Ale jakby mniejsza. Kolejna książka, którą mam i którą na pewno przeczytam w tym roku, albo będę robiła wszystko, żeby ją przeczytać, to Kristin Hannah i jej Wielka Samotność, książka, która znajduje się w Damatonie, naszym rocznym maratonie czytelniczym, czyli książka, którą chcę koniecznie przeczytać, bo ta książka, ta pozycja znajduje się w propozycjach od Oli, książkowego frika, i chcę, w ogóle chcę przeczytać wszystkie książki, których nie znam, a które biorą udział w Damatonie. Więc cieszę się, że miałam sposobność odkupić tą książkę od Sylwii. Dzięki temu mam kolejną książkę na mojej półce, którą mogę przeczytać i jakby wypełnić swoje zadanie odnośnie Damatonu. W szczególności, że Słowik mi się bardzo mocno podobał. Dużo osób mówi, że Wielka Samotność jest znacznie lepsza niż Słowik, więc tym bardziej nie mogę się doczekać, żeby tą książkę przeczytać. A no naprawdę Słowik mnie urzekł I, i, i bardzo trafił do mojego serduszka, więc chciałabym wierzyć, że Wielka Samotność, skoro faktycznie jest jeszcze lepsza od Słowika, to po prostu sprawi, że, że, że będzie to jedna z moich ulubionych książek. Mam taką nadzieję. I na koniec od Sylwii wzięłam Guerrę. Nie umiem tego chyba poprawnie przeczytać, ale, <laughs> ale jest to drugi tom. W sensie widziałam, że ta książka leży u Sylwii i tak obstawiałam, że może nie będzie miała co z nią zrobić, a będzie się chciała jej pozbyć, a też chyba miała tylko drugi tom, to mówię wezmę.
A się okazało, ja nawet nie miałam pojęcia, że to jest drugi tom, myślałam, że to jest pierwszy, więc mówię, wezmę. No ale skoro mam drugi tom, to będę musiała kupić pierwszy. Kulturalna szafa polecała chyba i pierwszy, i drugi tom, widziałam jej filmiki, coś Wam tu podlinkuję, jeżeli tylko znajdę. I mam nadzieję, że po prostu niebawem sobie dokupię pierwszy tom, nie wiem, czy tu są jeszcze kolejne tomy, bo nie śledziłam aż tak bardzo mocno na bieżąco. Kojarzę, że Zuza mówiła o pierwszym i o drugim, chyba. Nie wiem, czy mówiła o kolejnych, tego już nie kojarzę. Ale że jest to Melissa Darwood yy, i skojarzyłam to właśnie z Zuzą i z jej filmikami, to stwierdziłam, że muszę to mieć, w szczególności, że to cieniutka książka, więc pewnie pójdzie szybko, miło, lekko i przyjemnie. Dobrze mieć w swoich biblioteczkach i grubsze, i cieńsze książki, bo to wiecie, zawsze jakaś tam równowaga. I to tyle, jeżeli chodzi o tą część od Sylwii. I teraz mam dla Was trzecią, ostatnią część książek, które sobie kupiłam. I są to nowiuśkie, nieczytane, nieśmigane książki, które kupiłam na wirtualnych targach książki na księgarni internetowej Wydaje nam się, bo tam były takie przeceny, że wstyd się trochę przyznać, ale z jednej strony nie chciałam kupować aż siedmiu książek, z drugiej strony jak zobaczyłam ceny, to chciałam kupić ich znacznie więcej, a po trzecie robiłam te zakupy o godzinie siódmej rano, bo stwierdziłam, że przecież jak zrobię te zakupy po południu, to tam ludzie wszystko wykupią i nic mi nie zostanie, więc tak naprawdę o godzinie ósmej moje zamówienie już było gotowe, wysłane i opłacone. Więc czy mam nierówno pod sufitem? Tak, mam nierówno pod sufitem. Czy jest mi z tym źle? Niekoniecznie i nie przeszkadza mi to. Cieszę się, że potrafię sobie czasami zaszaleć, mimo że to szaleństwo opiera się o książkowe zakupy, ale lepsze mieć takie zainteresowania niż żadne. Z takich założeń wychodzę. W każdym razie, pierwszą książką, którą kupiłam na Wydaje nam się, jest to książka Życie po Tobie Klaudii Bianek, bo ja uwielbiam historie pisane przez tą autorkę. Za każdym razem ją bardzo mocno chwalę. Najcenniejszy podarunek to jest książka, którą wydaje mi się, że każdy powinien przeczytać. Nie mogę się doczekać kontynuacji tej historii, która ma w tym roku również się ukazać. W każdym razie byłam święcie przekonana do czasu jej ostatniej książki, która miała premierę w tym roku, że przeczytałam wszystkie książki tej autorki, a tu się okazało, że nie przeczytałam wszystkich, bo jest coś takiego jak Życie po Tobie, które zostało wydane przez czwartą stronę. I prawdopodobnie dlatego nie kojarzyłam, że, że autorka wydała tą książkę, ponieważ zwykle e, przeglądam stronę we need ya, czyli jakby takiego wydawnictwa należącego do czwartej strony.
Ale jakby wszystkie książki Klaudii Bianek, które posiadam i które czytałam, były wydawane przez we need ya, a nie czwartą stronę. I tutaj właśnie dlatego miałam takiego małego zonka, ale już mam tą książkę i na pewno ją nadrobię i będę czytać i będę Wam o niej mówić, więc szykujcie się. Nie wiem kiedy, ale się szykujcie. Pamiętajcie, że na moim Instagramie, jak pojawia się zdjęcie jakiejś książki, to znaczy, że aktualnie ją czytam, więc tam możecie być bardziej na bieżąco z tym, co aktualnie gdzieś tam sobie czytam, wertuję, przeglądam i możecie być bardziej gotowi na to, czego się spodziewać w najbliższych recenzjach, podsumowaniach czytelniczych i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie kolejna książka, którą kupiłam, a która kojarzy mi się bardzo mocno z Karoliną z kanału come book, bo ona chyba swego czasu tą książkę też bardzo mocno polecała, to Piękno, które pozostanie. Książka, o której znowu słyszałam bardzo dużo z ust różnych ludzi, w szczególności od Karoliny, ale czy coś o tej książce pamiętam z tych pochwał? Nie za bardzo. Pamiętam tylko właśnie to pozytywne wrażenie, że dużo osób tą książkę chwaliło i że ja też chciałam ją przeczytać i też bym ją chciała chwalić, więc oto ją mam i mam nadzieję, że też jak w końcu ją przeczytam, to będę ją chwalić. I teraz mam do pokazania Wam dwie książki, drugą i trzecią część trylogii. I być może się tego po mnie nie spodziewaliście, a może po części niektórzy się domyślali. W każdym razie w zeszłym roku czytałam pierwszą część trylogii Circus Lumos Króla Kier, który trafił do najgorszych książek, które przeczytałam w zeszłym roku, ponieważ był dla mnie rozczarowujący. O ile miał elementy, które były w jakiś sposób nowe, świeże, inne, o tyle wiele schematów było bardzo mocno powtarzalnych, były tak mocno oklepane, że wydawało mi się, że już nic ciekawego się w tej książce nie może zadziać. I byłam taka niechętna do czytania drugiego i trzeciego tomu, ale pod moją recenzją Króla Kier pojawiło się kilka głosów tego, że kolejne tomy to jest coś zupełnie innego. Że pierwszy może był faktycznie taki średni, przewidywalny, może nieciekawy, ale kolejne tomy, w szczególności drugi, Perłowa Dama, to już jest coś totalnie niezwykłego, co powinno mnie wciągnąć, zainteresować i od razu do Perłowej Damy kupiłam sobie ostatni tom, czyli Księcia Cieni. Tak żeście mnie namówili, że jednak, żeby dać szansę tej trylogii, że postanowiłam jej dać szansę, bo skoro dałam szansę Zenitowi, który był naprawdę fatalny, to dlaczego nie dać szansy czemuś, co było dla mnie po prostu takie mocno średnie, bardziej rozczarowujące niż złe, ale jakby stwierdziłam, a Marta, co ci tam, daj szansę, w szczególności, że są piękne, błyszczące okładki, więc nawet jeżeli by te książki miały mi się z jakiegoś powodu nie spodobać, to nadal będą pięknie wyglądać na biblioteczce I stwierdziłam, że, że tak, namówiliście mnie, namawialiście, namawialiście i namówiliście i stwierdziłam, że skoro i tak te książki były teraz w jakiejś mega mocnej promocji, no to skorzystam z okazji, wezmę, kiedyś usiądę, przeczytam, ocenię i dam Wam znać. I mam nadzieję, że wtedy, gdy już będę nagrywała e, jakiekolwiek przemyślenia na temat tych książek, to powiem, mieliście rację, warto było dać szansę tej książce, e, tak jak w przypadku drugiej części Zenitu. Pierwszy tom, mega dramat, mega nuda i w ogóle żal. Natomiast druga część, kurczę, wydaje mi się, że zrobiła robotę i była takim <laughs> wynagrodzeniem za tą pierwszą, która, która nie powinna się poniekąd wydarzyć albo powinno się tam wydarzyć coś totalnie innego. W każdym razie, żeby tego było mało, kupiłam sobie jeszcze książkę Lia gubi rytm, o której też właśnie bardzo dużo słyszałam, w szczególności chyba właśnie znowu od Karoliny z kanału come book. W każdym razie jest to książka Becky Albertalli, której książkę czytałam we współpracy z Adamem Silverą. Jeśli to my, jeżeli teraz dobrze pamiętam tytuł, ich książka wspólna, wspólnymi siłami o Benie i Arturze sprawiła, że to, co tam napisali, mi się spodobało. Dzięki temu sięgnęłam po pozostałe trzy książki Adama Silvery i stwierdziłam, że może teraz czas na tą autorkę, żeby poczytać coś od niej, porównać to troszkę z twórczością może Adama Silvery. I ostatnie dwie książki, które chciałabym Wam pokazać w tym moim dwudziestoksiążkowym, nieokiełznanym, nieogarniętym book haulu, to coś z serii skandynawskiej. Po pierwsze jest to Życie sus, o którym też było dosyć głośno i widziałam właśnie u dziewczyn, chyba u, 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 u Sylwii, u bestsellerek i u kilku jeszcze chyba innych osób, ale teraz dokładnie nie pamiętam u kogo, nie chcę wymieniać, żeby się nie pomylić. A po drugie mam Bliznę, którą polecała Agnieszka z kanału Panna Sasna. I przyznam Wam szczerze, że ja tych książek z serii skandynawskiej chciałam szarpnąć znacznie więcej niż tylko te dwie. Ale stwierdziłam, że po pierwsze muszę się ogarnąć, bo jednak nie mam tylu pieniędzy, żeby kupować większości książek, które były na Wydaje nam się. A po drugie chciałabym najpierw spróbować z książkami, które wiem, że dobre dusze i wspaniałe kobiety po prostu mi polecają. Więc zaczniemy od Życia sus i od Blizny i jak tylko któraś z tych książek, mam nadzieję, że obie, ale jeżeli któraś z tych książek mi się spodoba, to możecie liczyć na to, że ja tą serię skandynawską będę sobie na bieżąco uzupełniać, będę czytać i będę Wam też, w, mam nadzieję, że w bliższym niż w dalszym czasie polecać, w szczególności, że te książki są naprawdę świetnie wydane. W ogóle książki w twardych oprawach to jest coś, ja bym chciała, żeby wszystkie książki były wydawane w twardych oprawach, wiem, że to nierealne, ale, ale tak bym chciała, bo po prostu wyglądają pięknie i są na pewno trwalsze niż niejedna w miękkiej oprawie, miękkiej obwolucie.
Ale no wiecie, no, no są piękne, są cudownie zrobione, mimo że okładki są bardzo minimalistyczne, bo tak naprawdę na jednej pojawia się tylko cała masa gwoździ, a na drugiej cała masa noży. Zrobione są w sposób bardzo minimalistyczny, ale mi się tak niesamowicie podobają. Naprawdę, są ekstra. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, że przeczytam je właśnie szybciej niż później, że mi się spodobają i że będę Was zachęcać do czytania tych książek i że sama się na tyle zachęcę, że kupię całą masę nowych książek. Tak, jeszcze nie przeczytałam tych, już planuję kolejne książkowe zakupy. Mój mąż jest po prostu wściekły, bo swego czasu miałam na półce tak około stu nieprzeczytanych tytułów i ten, to sto się tak, wiecie, trzymało cały czas. sto, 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 ale od tego roku ja tak coś mocno, mocno przesadziłam i tych książek jest znacznie, znacznie, znacznie więcej, co mnie przeraża, bo boję się, że, że ich nie przeczytam, po prostu, bo jest ich za dużo, a z drugiej strony już mam przynajmniej trzy tytuły, które muszę kupić. W sumie cztery tytuły, które muszę kupić, bo to, to są premiery właśnie teraz czerwca i wiem, że są to książki, które chcę i choćby nie wiem, co się działo, to przynajmniej dwie z nich chcę przeczytać no teraz, teraz w czerwcu, w lipcu albo w sierpniu, tak w tym najbliższym takim kwartale trzech miesięcy, więc nie mam pojęcia, kiedy ja znajdę na to wszystko czas. E, powinnam ograniczyć książkowe zakupy, wiem to, widzę. <laughs> Koniecznie dajcie znać, która z tych książek interesuje Was najmocniej, którą byście chcieli, o której byście chcieli usłyszeć jak najszybciej. To postaram się, nie obiecuję, ale postaram się od tej książki gdzieś tam zacząć i dać Wam o niej znać w jakimś podsumowaniu czytelniczym. Koniecznie dajcie znać, która z tych książek czeka również u Was na półce. Może uda nam się tak dogadać, że będziemy akurat ten konkretny tytuł czytać razem. To też jest mega fajna, fajna opcja i mega fajny pomysł. I koniecznie dajcie mi znać o tytule, który Waszym zdaniem jest godny polecenia i który mogłabym uwzględnić w jakichś kolejnych książkowych zakupach. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. Mam nadzieję, że się przy mnie tutaj trochę zrelaksowaliście, że sami uzupełniliście własne zakupowe listy o nowe tytuły. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Tak więc trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Pa!